Dobry wieczór. Kłania się Bogusław Ciok, Grupa Patriotyczna B N T M. Ja mam dzisiaj do zaproponowania wszystkim oglądającym taki deal. Chciałbym zaprosić ludzi, którzy mieli do czynienia z wyborami do pracy, do ciężkiej pracy na rzecz lokalnych jednostek organizacyjnych, takich jak miasta, gminy, powiaty, albo nawet i centralnych, takie jak całe państwo, przecież to się wszystko na jedno przekłada, na, na dobro państwa. Były wybory. W tych wyborach, wiadomo, wybrano czterystu sześćdziesięciu wybrańców narodu, plus tam stu senatorów, czyli pięćset sześćdziesiąt osób nagle zmieniło styl życia na inny, chociaż niektórzy na ten sam, ale mm, bardzo dużo ludzi poczuło się sfrustrowanych, że to nie oni zostali wybrani. I ja bym tych ludzi, przede wszystkim tych zdeterminowanych, nie tych, którzy byli zapychaczami, słupami, wypełniaczami, czy jak ich tam zwał na listach wyborczych, tylko ludzi zdeterminowanych. Mój przekaz adresowany jest najbardziej do ludzi, którzy mm, czują bluesa, którzy są zdeterminowani do tego, żeby zmieniać y, nasz kraj, nasz wspólny kraj na, na kraj lepszy, bardziej przyjazny nam, obywatelom. Ja się wiele lat zastanawiałem nad tym, co to jest polityka. Powiem szczerze, że, że nie wiem do końca, co to jest polityka. Ja nawet nie, nie, przestałem się zastanawiać nad tym, bo co się okazuje, że polityka to jest kwestia płacenia komuś za coś. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że nagle kupujemy gdzieś za granicą, poprzednia opcja polityczna, polityczna, kupiła jakieś tam helikoptery i ponoć za nie bardzo przepłaciła. Obecna opcja polityczna mówi, no dobra, no kupimy te helikoptery, ale tam jeszcze pogadamy przy tym wszystkim. I do czego się sprowadza polityka? Polityka nie sprowadza się do tego, żeby, żeby nam się żyło lepiej czy wygodniej, tylko do tego, jak wydać pieniądze ukradzione nam wszystkim na coś, co oni nam wmówią, że jest nam potrzebne. Och, mnie żaden helikopter do szczęścia potrzebny nie jest. Mało tego, nawet czołg mi nie jest do szczęścia, o okrętach już nie wspomnę. Mnie do szczęścia potrzebny jest karabin. Yy, I ten karabin i czterysta pestek, czyli naboi, ja potrafię kupić sobie sam, o ile będę miał taką możliwość. Ja tym karabinem potrafię się obronić. Jeżeli ktoś na mnie napadnie, to, to ja po prostu przeładuję karabin i napastnika wyślę tam, gdzie raki zimują, czego nikt nie wie, bo nikt nie wie, gdzie raki zimują. I to jest apel do tych ludzi, którzy nie chodzą na wybory, bo oni się nie zgadzają z tym, żeby jakiś tam procent Ja nie, to nawet nie jest cały procent, bo mm, wszyscy członkowie wszystkich partii politycznych chyba nie osiągnęli jeszcze granicy stu tysięcy Polaków. Czyli sto tysięcy Polaków to jest jakieś tam trzy dziesiąte procent, tak? Nie. No, coś, coś koło tego. No i oni chcą rządzić w naszym kraju. I to nie rządzą ci ludzie, ci wszyscy członkowie, bo wiadomo, że trzon partii tworzy tak zwana kadra. Poza kadrą jest tam, tam jakieś słupy wypełniacze i nie wiadomo kto jeszcze, członkowie figuranci, nie? I oni tam, tam robią za, te, za, tą, za tą publikę na tych wiecach partyjnych zwoływanych raz na jakiś czas. Mnie chodzi o ludzi, którzy w ogóle nie chodzą na wybory, ponieważ mają obrzydzenie w stosunku do partii politycznych. Tak, bo partie polityczne, tak jak powiedziałem wcześniej, co to jest polityka? Polityka to jest okradanie nas wszystkich po to, żeby przy pomocy mediów wmówić nam, że w wyniku tego okradzenia kupi się dla nas wszystkich coś, co jest nam potrzebne. Puh. Jeżeli taka ma być polityka, no to, no to ja dziękuję, to, to, to ja nie rozumiem słowa polityka. I tak jak powiedziałem, apel. Apel skierowany jest do ludzi, którzy chcieliby zmiany. Zmiany, żeby, tak jak mówi Paweł Kukiz mówił, oddać kraj obywatelom. No jakoś się nie zapowiada na razie, żeby oni cokolwiek robili w tym kierunku, dlatego weźmy my ten kraj sami sobie, bo mamy do tego prawo jako suweren. Potrzebuję ludzi zdeterminowanych do działania, czyli takich ludzi, którzy wypełnią listy wyborcze nie na zasadzie, że najsłabsza na liście jest jedynka i wszyscy inni muszą być słabsi od tej jedynki, żeby przypadkiem tej jedynki nie przeskoczyć. Ja potrzebuję ludzi zdeterminowanych, którzy mają poparcie społeczne, którzy przyjdą do mnie i powiedzą tak: chciałbym być radnym Rady Miasta Katowice, chciałbym być radnym Sejmiku Województwa Śląskiego, chciałbym być kandydatem na senatora w wyborach uzupełniających, bo takie się mogą zdarzyć i jestem na to przygotowany. Posiadam poparcie społeczne w ilości tam załóżmy trzystu podpisów i godzę się na mm, zaistnienie na liście wyborczej w formie losowania. Bo, mm, tak jak powiedziałem wcześniej, listy partyjne to jest syf, jakiego świat nie widział. Nawet lista Ruchu Obywatelskiego Kukiza przypominała dokładnie ten sam syf i była takim samym syfem. Nie wiadomo, skąd się wzięły jedynki. Zapewne kilku panów wie, no ale ja nie wiem, nawet nie przypuszczałem, że te osoby będą jedynkami. Nie wiadomo, w jaki sposób były konstruowane następne te listy, bo nikt nie zna wzoru na to.
W jaki sposób to się odbywało? Na miejscach tych tak zwanych wiodących znajdowali się ludzie, którzy osiągali tam wyniki rzędu tysiąca głosów przy, takich, przy takim poparciu społecznym, to to jest, to jest w ogóle jakieś nikłe, jedynka trzynaście tysięcy, trójka tysiąc, tego, no to było wiadomo, w jakim celu są konstruowane te listy, tylko po to, żeby, żeby nawet nie nabiły za dużo tych głosów, bo jakby były konstruowane z ludzi zdeterminowanych, no to każdy by miał powyżej tego tysiąca głosów, czyli na dwadzieścia cztery miejsca na liście, kiedy jedynka bierze kilkanaście tysięcy plus dwadzieścia cztery następne, no to mamy czterdzieści tysięcy, to mamy, mamy piękną listę, piękne poparcie społeczne. Nie, nie o to chodziło. I nie o to chodzi partii, żeby, żeby ktoś przeskoczył jedynkę, czy ktoś stał się bardziej popularny. Jedyna taka sytuacja miała na miejsce na liście PiSu, kiedy to pan Sośnierz przeskoczył tam prawie wszystkich i wszedł do, do, do parlamentu, ale wiadomo, to jest firma, nazwisko i tak dalej, i tak dalej, mimo że, że no, no, no pan Sośnierz to będzie, podejrzewam, działał na, na rzecz firmy Sośnierz. No, chociaż to był najlepszy, najlepszy fachowiec, jeżeli chodzi o służbę, służbę, o, to jest dopiero ciekawe słowo, służbę zdrowia, a przynajmniej zarządzaniem pieniędzmi, o, właśnie tutaj znowu polityka, zarządzaniem pieniędzmi, czyli wy, najpierw wydzierają nam z gardła pieniądze, potem ładują te pieniądze do jakiegoś wspólnego kotła, potem yy, przy pomocy różnych technik rozdzielają te pieniądze gdzieś na jakieś mniejsze te kawałki, mówią tak i wam to jest bardzo potrzebne, jakbyście zapłacili więcej, to dostaniecie mm, lepsze usługi, jeszcze więcej i tak dalej, i tak dalej. I tak w nieskończoność, tak można, można do końca świata mm, tłumaczyć. To tyle by było o tym wszystkim. Natomiast sama technika. Mm, nam jest potrzebna służba cywilna. Coś takiego, co kiedyś, kiedyś Miller i spółka chcieli wprowadzić, żeby zmienia się opcja polityczna. Czyli tak, zmienia się dowódca resortu, czyli minister, natomiast cała reszta zostaje, bo to jest służba cywilna, to są fachowcy, którzy znają się na swojej robocie, że, także minister nie wymiata całego urzędu, yy, tylko opiera się na fachowcach, którzy są niezmienni. I oni są ukaperowani do tej służby cywilnej, bo wykonują swoje obowiązki dobrze. Mnie się takie coś marzy właśnie w każdej Radzie Miasta, w każdej Radzie Gminy, Powiatu, w Sejmiku Wojewódzkim. Takie coś mi się marzy tam, gdzie są te, te ciała wybieralne. Dzięki Bogu mamy do czynienia z większości gmin w naszym kraju z jednomandatowymi okręgami wyborczymi. Tam można w jakiś sposób zaistnieć. Ale tutaj na Śląsku sytuacja jest odrębna. Mamy, mamy tylko jeden powiat. W naszym okręgu wyborczym mamy tylko jeden powiat. Wieluńsko-Lędziński, cała reszta to są miasta na prawach powiatu, a tam już jest troszeczkę inna technika tych, tych wyborów. I dlatego tak, jeżeli jesteście zainteresowani moim sposobem rozumienia świata, czyli ja ogłaszam spotkanie, załóżmy w Oko Miasta, ogłaszam spotkanie, że potrzebuję ludzi na listy wyborcze z ramienia Komitetu wyborców, Komitetu Wyborczego wyborców pod nazwą jakąś tam, tam wymyślimy nazwę na poczekaniu. I wtedy idą ludzie spoza partii politycznych. Oczywiście są też mile widziani ludzie z partii politycznych, ale oni swój sztandar partyjny, swoje, swoje logo zostawiają za drzwiami, dopóki nie wejdą do pomieszczenia. Wchodzą do pomieszczenia, są nadzy, bez, bez obdarci, odarci ze swoich znaków firmowych, odarci ze swoich ideologii i wszystkiego z tym związanego, co jest związane właśnie z partiami politycznymi, z partiokracją, jako tak dalej. Partia polityczna, każda partia polityczna, każdy ruch skodyfikowany potrzebuje Polski dla siebie. Nie potrzebuje Polski dla obywateli. Nie wierzmy w hasło, że ktoś chce oddać Polskę obywateli, obywatelom. Jakby chciał, to by to zrobił. Po prostu. Ogłaszam losowanie i oddaję Polskę obywatelom. No co za problem było zrobić w ruchu Kukiza losowanie kandydatów na listy wyborcze. Zgłosiło się cztery tysiące ludzi. Ponoć. I nagle znalazło się jakieś ciało złożone z, z samych związkowców, które opiniowało, najpierw opiniowały to jakieś, jakieś dziwne takie ciała, nie wiadomo skąd, jacyś mężowie, rząd zaufania, nie, wi- nie wiadomo skąd ci ludzie się w ogóle wzięli, czy mieli plenipotencję do tego, żeby kogo, kogokolwiek oceniać, kogokolwiek weryfikować. I, i potem, potem to przechodziło do wyższego ciała, czyli do tak zwanej Rady Związkowej, bo to nie była żadna rada społeczna, tylko rada związkowa złożona z samych związkowców, łącznie ze związkowcem Januszem Sanockim na czele, byłem związkowcem Solidarności. A cała reszta to byli związkowcy już tacy, tacy bardziej czynni. I ci ludzie właśnie to robili. A mogliście panowie zrobić losowanie. Jakbyście wylosowali od jedynek począwszy, a nawet już od dwójek, żeby stawić temu Pawłowi Kukizowi, obecnie szanownemu, wielce czcigodnemu posłowi Pawłowi Kukizowi, jego cesarskie prawo do tego, że on ustanawia jedynki czy swoich namiestników w każdym okręgu wyborczym, raptem czterdzieści jeden osób, i cała reszta ludzi, tak jak on mówi, jakie ja mam prawo do tego, żeby kogokolwiek umieszczać na liście albo nie umieszczać na tej pozycji, na tamtej pozycji. Właśnie. I jest taki sposób, nawet ja go proponowałem i on nie został przyjęty. Każdy go olał totalnie, bo nikt nie jest zainteresowany. Losowanie, zrobić losowanie. Z czterech tysięcy ludzi można było wylosować tych dziewięciuset, tak? dziewięćset dwóch chyba kandydatów i wtedy wszyscy spaliby spokojnie. Ale nie. Musiało dojść do wycinania, wypychania, pisania donosów, cudowania, skłócenia środowisk, do wszystkiego innego, czyli partiokracja w wydaniu Ruchu społecznego Kukiza osiągnęła mm, takie, takie wartości horrendalne. To, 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 co się nie zdarzyło w partii politycznej, zdarzyło się tutaj właśnie, bo tutaj, tutaj te wszystkie cechy, które były tępione przez tych bojowników z partiokracją, nagle znalazły się w jednym miejscu. I nagle to wszystko dało o sobie znać. Jakieś tam protesty, palenie podpisów poparcia, palenie, palenie list, zamiana list i cuda, cuda, cuda. I ja chciałbym czegoś takiego uniknąć. Jeżeli do mnie zgłosi się odpowiednia ilość osób do obsadzenia Rady Miasta w Katowicach i powie, chcemy być radnymi, proszę nas tutaj umieścić na jakiejś liście, to ja nie będę umieszczał ich na liście. Yy, mając na względzie to, kto jest ładny, kto jest brzydki, kto jest mądry, kto jest głupszy, tylko zrobię losowanie. Wszyscy ci ludzie wylądują w słoiku. I z środka, z zamkniętymi oczyma, wylosowana z uczestników losowania, będzie losowała ludzi ze słoika. Oczywiście ci ludzie najpierw przyniosą te wymagane podpisy poparcia, zadeklarują tam pewne, pewne sumy na rzecz kampanii wyborczej, żeby to nie było tak, że ktoś przyszedł z ulicy i powiedział, jestem jedynką, to proszę mi zrobić kampanię wyborczą. Nie, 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 nie. Ja potrzebuję ludzi, którzy wiedzą, yy, co trzeba zmienić. A zmienić trzeba totalnie wszystko. Bo yy, nie dajmy się okradać po prostu w głupi, w naiwny sposób. Nie dajmy się okradać. Bo ktoś okrada nas wszystkich tylko po to, żeby w ramach tak zwanej polityki, dokładnie ciekawe słowo, przeznaczyć te pieniądze na rzecz totalnie nam niepotrzebną. Każdy z nas potrafi wskazać niepotrzebną inwestycję w swojej okolicy. Każdy z nas potrafi wskazać przepłaconą inwestycję w naszej okolicy. Każdy z nas wie dobrze, ile kosztuje w Polsce kilometr autostrady, tylko dlatego, że ktoś kiedyś wymyślił jakieś mistrzostwa, jakieś cuda, nie? I mieliśmy na ten czas zbudować autostrady, ale te ceny pozostały, te ceny nie spadają, no bo ktoś robi politykę. Jeżeli polityka ma się sprowadzać do tego, że ja, okradziony ze swoich pieniędzy, za te pieniądze kochał wczoraj Rosjanina, bo to był największy nasz przyjaciel, a dzisiaj kochał Niemca, bo to jest obecnie największy nasz przyjaciel, to proszę Państwa, ja mam w dupie taką politykę. Bo ja za swoje pieniądze chciałbym kochać tego, kto mi się podoba, albo na kogo mam ochotę. Sprowadzę to do takiej najprostszej rzeczy, że jeżeli mam ochotę kupić sobie miłość, to idę sobie i kupuję psa. Bo mówią, że nie można kupić miłości za pieniądze, można kupić miłość za pieniądze, kupując sobie psa. Dozgodna miłość, jeżeli się postępuje z tym zwierzęciem jednakowo. Ale odszedłem od tematów politycznych, nie, z przymrużeniem oka, do takich tematów ludzkich.
Jeszcze raz, w przyszłym tygodniu zrobię wydarzenie. Jako Grupa Patriotyczna B and M zapraszamy wszystkich ludzi zdeterminowanych. Chcecie być na listach wyborczych, obojętnie jakich, czy do Rady Miasta, czy do Sejmiku Wojewódzkiego, czy w wyborach do Sejmu za cztery lata, czy w wyborach uzupełniających do Senatu, które się zdarzą gdzieś tutaj w najbliższej okolicy, czy w wyborach do Senatu. Chcecie być? Przygotowujcie się już od dzisiaj. Potrzebuję ludzi zdeterminowanych, nie takich, co kochają partie polityczne, tylko takich właśnie, co nie chodzą na wybory, bo nie kochają tych partii politycznych, bo uważają ich wszystkich za bandę złodziei. I ci ludzie, jak pójdą, jak dostaną się do tych rad miasta, jak zobaczą na to dziadostwo, wszechogarniające dziadostwo, które powodowane były przez te ugrupowania polityczne, przez te partie polityczne, które nas łupią w sposób niewyobrażalny, tylko dlatego, żeby nam wmówić, że to jest dla naszego dobra. Gówno prawda. To nie jest dla naszego dobra. My obywatele wiemy najlepiej, my mieszkańcy gmin wiemy najlepiej, co jest dla nas lepsze. Tego nie wiedzą w Warszawie, tego nie wiedzą nigdzie indziej. Na jednym prostym przykładzie. Okradają nas tutaj nasi radni poprzez podatki. Potem, jak idą wyżej, czyli do Sejmu, okradają siebie samych, czyli te wcześniejsze samorządy, w których oni byli. I to jest największy paradoks tego wszystkiego. Gminy krzyczą, że są okradane przez centralę, a do centrali wysyłają swoich ludzi z rad gminnych, z rad miejskich i potem krzyczą, oni okradają nas, jacy oni? Przecież to jest jedna partia polityczna, przecież to jest jedno złodziejskie towarzystwo. W tym momencie złodziej okrada złodzieja. A ja chcę doprowadzić do normalności, że jak już musimy komuś zabrać pieniądze, to zabierajmy mu tylko na to, na co jest to rzeczywiście konieczne. I tak jak powiedziałem to na początku, ja nie potrzebuję helikoptera. Ja potrzebuję karabin i czterysta pestek. A to mogę sobie kupić sam. Do tego niepotrzebny jest żaden offset, do tego niepotrzebny jest żaden kontrakt zagraniczny opiewający na miliardy dolarów. Do tego niepotrzebna jest tak zwana polityka. Do tego potrzebny jest zdrowy rozsądek. Dziękuję bardzo. Kłania się Boguś i do zobaczenia na spotkaniu, które niebawem ogłoszę.